Widzowie, już widzicie, nagrywam. To się dzieje. O, już sum. No co jest? Przerwała nam się. Byłaby rybka pierwsza. Są to te sumy. Chyba nie da się ich tak złowić. Musi być to bardzo trudne, żeby zrobić taką sumę. Ani jeden. Teraz ani jedna ryba, ani... Nie wiem, nie ma niczego. Nie ma w ogóle nic. Jedno branie było i nie ma. Czekamy. Nagram wam taką trochę pojęci odjazd, jeśli to w ogóle coś uda się. W ostatnim filmie nawet zrobiliśmy karpia 52 kg, jeśli nawet pamiętam. I chyba 15, czy tam 13, bo ostatnio wpuściłem 13 kilo, jakby podrosły. O! Co jest? To jest ten sum. Ale wiecie, że kasę chcę zarobić. Pewnie 100% sum. Już taki urósł wielki szczur. W razie czego nikogo nie urażę. On mi tutaj tak przerywa te linki. Tak mi on mi. Mam nadzieję, że się taka rolka fajna nagrała. Dobra, przed... Nie no, polujemy na niego. Polujemy. Można używać lornetki, ale według mnie to jest trochę takie niepotrzebne. Zanęcać też nie zanęcam, bo widzicie, że biorą. Oby teraz jakaś jedna ryba. Zobaczę ile minut. No już 2 minuty. W sumie dzisiaj odcinek będzie krótszy. Nie widziałem tak długi jak wczoraj.
I wiecie co, będziemy tak trochę o, to się dzieje, no to trochę, dlatego będzie trochę krótszy film będzie. No coś dawaj. Dawaj, wciągaj. Bo to sum pewnie nam cały czas przeżółkę rozwala. Czy co to tam linka? O. Kiedyś rzucę na ślepaka na filmie. Rzucę na ślepo bez łódki. O. No nie. Przerwano. Nie wiem, gdzieś ucieka. O, karp. Ale widzę, że mały. Już mam dość. Sumek. Bo ja nie wytrzymam. Pójdziemy za sumem, bo on lubi uciekać, wiecie, o co chodzi. Sumy uciekają, one tak lubią trochę, powiem wam, uciec, nie powiem tak brzydko. Bo to jest przeznaczone dla dzieci. Nie, tak bardziej ładnie chyba wygląda, co nie? Dajcie znać w komentarzu. O, bo klikłem. Proszę.
Metoda, na jaką łowię, to metoda taka, wiecie. Taka metoda, jak ona, taka wiesz, no coś się dzieje, takie poidełko, którym się wyciska i takie, wiecie co. Nic, taka metoda karpiowa, no bo to niby teraz zaczęły brać na ten mniej biorą na ciężarek. Większa aktywność jest na metodę. Ale spróbujemy w następnym filmie na ciężarek. To się przekonamy. No zobaczymy najwyżej. O. O. O, idzie, idzie. Oby sum, bo my tu czekamy na suma, co nie? Może się ta linka nie przerywać. Ile już mamy zerwanych ryb? Napiszcie w komentarzach. No już go tu nie ma. Dwa małe. Spuszczać? Spuszczamy sumę. Sumacz mam. No spokój. Jest tu. Dobra. To jest ich więcej. Suma omijamy, bo już mi kilka razy zerwał.
O! Pierwszy raz ta się odezwała. 9 minut. Dobra. Złowimy jedną rybę niestety może. 10 minut. Dobra, zatrzymam filmik i czekamy na branie. Dobra, widzowie, minęła godzina i nic. Dobra. To ja kończę. Widzimy dzisiaj, jakby będą dwa filmy. No, nara.